Powrót do przeszłości. O Peweksie słynnym słyszałam dużo różnych historii. Cześć wszystkim, zapraszam Was serdecznie na ten sentymentalny odcinek, na pewno dla niektórych z Was będzie. Polskie domy, mieszkania P R L, życie codziennie P R L-u, jak to wszystko wyglądało. Niektórzy z Was na pewno, e, przypomną sobie, mm, albo może niektórzy właśnie mają, e, rzeczy jeszcze, meble z tamtych czasów. E, jestem ciekawa tego, napiszcie koniecznie w komentarzach, jak to według Was wyglądało życie w P R L-u. Zapraszam serdecznie na odcinek i miłego oglądania. Przyznawać się, kto miał jakieś właśnie z tych urządzeń, które tutaj są. A te skrzynki, pamiętam, nawet też u mnie były. Nawet do tej pory podobnym, tam gdzie moja babcia mieszka, to właśnie takie są. Zapraszam Was na krótki seans do kina. Te sprzęty również są Wam znane. Czy jakieś z tych suszarek mieliście u siebie w domu? A teraz pytanie do mężczyzn. Kto miał rywala u siebie w domu? Это twój sojusznik, jak jest napisane. Bardzo potrzebny sprzęt w domu, odkurzacz. Czy któryś z tych był u Was w domu? O Peweksie słynnym słyszałam dużo różnych historii. Powrót do przeszłości. Czy ktoś z Was może ma jakieś meble, które są na tej wystawie? Ja osobiście mam krzesło jedno, które tutaj właśnie jest pokazane. I, e, do zakupu <laughs> co prawda nie jest to stare krzesło, ale jak widać moda powraca i takie same, to znaczy nie takie same, a podobne produkują w Ikei. Skromna łazienka, ale wszystko było, co potrzebne. Pamiętam nawet, że to żółte lustereczko też takie miałam w domu. Przyznawać się, kto miał taki sam telefon? No z tych napojów wystawionych to już raczej wy możecie mi pomóc. Ja znam tylko jedno oczywiście Pepsi Cola. Nawet nie pamiętam, kiedy ja pierwszy raz w ogóle spróbowałam Pepsi Cola. Pewnie już pod sam koniec lat dziewięćdziesiątych, może początek dwutysięcznych.
Drzwi nie możesz otworzyć? Zatrzasnęły się? Czekaj, ja ci zaraz pomogę.
A ten sprzęt pamiętam, nawet do dziś chyba moja babcia ma tą wagę.
Ani jednej krowy, ani jednej łąki, ani ździebełka trawy, Śnieg i śnieg ciągle. Proszę bardzo. Jeśli masz ochotę, to się możesz nawet w tej chwili wyprowadzić. Przestań to moja baba. Tak, teraz wreszcie możesz. Dlaczego nie pijesz? Bo gorący. Ojej, wcale nie gorący, daj oczy. Śmiało.
Takim wózkiem to i ja chyba jeździłam. Przynajmniej tak ze zdjęć kojarzę, że taki miałam. A teraz pytanie znowu do mężczyzn, kto palił, w zasadzie do mężczyzn. Kobiety też palą. Czy ktoś z Was palił właśnie takie papierosy, które tutaj są wystawione? Niezbędne kosmetyki tamtych czasów. Ja myślę, że tą firmę nie trzeba przedstawiać. Wedel, ptasie mleczko, jedna z najlepszych do tej pory go uwielbiam. No i oczywiście drugie słodycz, które również lubię, chociaż nie jestem miłośnikiem słodyczy, ale jednak mam tutaj słabości swoje, to jest torcik waflowy. Też uwielbiam. Słynna budka telefoniczna. No ja pamiętam, że też skorzystałam z tego, ale raczej w postaci zabawy. Jako dzieci często się bawiliśmy właśnie w tych budkach. Władza dba o ludzi. No cóż, dla każdych czasów ten cytat jest swojego rodzaju, na swój sposób kontrowersyjny. Pewnie niektórzy uważają, że tak, niektórzy uważają, że nie. Zdania na pewno będą, są podzielone. Ogólnie powiem Wam, że brakuje trochę takiego miejsca, restauracja lub kawiarnia właśnie w stylu P R L-u. Tu oczywiście można sobie napić się kawy, ale nie spotkałam podobnej knajpy, tam gdzie można posiedzieć i poczuć ten duch tamtego czasu. Może Wy mi podpowiecie, czy jeszcze zostały takie miejsca w Polsce. Czy ktoś z Was ma takie filiżanki albo naczynia jeszcze do tej pory?
Pokój, myślę, że wiele rzeczy takich mieliście u siebie w domu.
Słynny miszka olimpijski. Jak ja go uwielbiałam. Jeżeli ktoś z Was wie, gdzie można to kupić, albo może ma na sprzedaż, to jestem chętna do zakupu.
Mam nadzieję, że dzieci do tej pory mają w szkole lub w domu takie książki. Woda sodowa, no ten automat to też nie muszę przedstawiać, pewnie wiele z Was z niego korzystało kiedyś. Sport w P R L wyglądał mniej więcej tak. Czy ktoś z Was posiadał sprzęty, które tutaj są wystawione? Bilet lotniczy, lot, ale widzę, że jeszcze też jest Aeroflot, posadeczny talon. Wiem, że w tamtych czasach posiadanie samochodu było dosyć skomplikowane, ale jednak zapytam u Was, czy ktoś z Was miał Syrenę lub Fiata sto dwadzieścia pięć albo sto dwadzieścia sześć. No i oczywiście słynny Polonez. Może ktoś był szczęśliwy posiadania takich właśnie aut. Mam nadzieję, że udało mi się Was troszeczkę przenieść na stare, dobre czasy, jeżeli można oczywiście to tak nazwać. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczenia w kolejnych.